Witam wszystkich przybyłych, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Jeżeli kogoś pominąłem, to z góry przepraszam. Jesteśmy w okresie przedwigilijnym. Pozwólcie Państwo, że z tej okazji wszystkim Państwu chciałbym złożyć najszczersze życzenia ciepłych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, aby nigdy nie zabrakło tego miejsca, które jest wolne.
I to jest naszą troską najwyższą, aby te środki rozdysponować tak, aby Kościerzyna rozwijała się równomiernie ku pomyślności nas wszystkich, ale też w trosce i szacunku do dorobku danych, na, danych nam pod opiekę przez naszych ojców, naszych dziadów, ale też nasze działania niech, niech będą i są nacechowane troską o przyszłe pokolenie.
No trudno za, nie zauważyć na wstępie tego słowa, że pan burmistrz aż kipi radością z zatwierdzenia tego budżetu. To widzieliśmy, panie burmistrzu, i dlatego no, ze swej strony też gratulujemy, choć nie wiemy, jak on wygląda, bo jesteśmy daleko od tego, jesteśmy w swoich zajęciach i swoich pracach, no ale właściwie, mówiąc szczerze, wszystko co miejskie jest nam bardzo bliskie. Ja chciałbym też jeszcze powiedzieć, ponieważ człowiek, jak zbliża się do pewnego wieku, zaczyna pewne rzeczy odliczać. Ja jestem dwudziesty czwarty raz na Wigilii jako proboszcz parafii kościerskiej. Przewodniczącemu, panom burmistrzom, wszystkim państwu dobrych dni, które są przed nami. Takie są piękne życzenia, które dzisiaj mi ktoś też podpowiedział, że nie traćmy czasu. Można potem zatem iść za księdzem Twardowskim, powiedzieć, e, spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Wspomniał pan e, burmistrz o panu profesorze Synaku. Szybko wszyscy odchodzą, dlatego dobrze jest realizować to, co mówi do nas Chrystus. Życzę Państwu także e, błogosławieństwa w rodzinach. Przekażcie te życzenia e, waszym najbliższym. Życzę dobrych dni, które są Przed nami w nowym dwa tysiące czternastym roku. Czas miniony nie wróci. Był trochę, było trochę niepokoju. Oby pokój, dobroczynny pokój zagościł w naszej ojczyźnie, w Europie, na świecie. Ale to będzie zależeć, jeszcze raz powtórzę, od nas, czy będziemy wszyscy, bez wyjątku, ludźmi Bożego upodobania. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi. Pobłogosław, Panie Boże, nas, pobłogosław ten opłatek, którym będziemy się dzielić i spraw, tak jak On jest jeden, tak abyśmy my, jako wspólnota i miejska, i wspólnota całej Kościerzyny, poszczególnych parafii, stawali się jedno przez Chrystusa, Pana naszego. Bardzo Państwu dziękuję. Niech nie miała to być homilia, ale po prostu z głębi serca płynące przemyślenia.
Pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc,
W tym wyjątkowym czasie, kiedy kończy się Adwent, kiedy oczekujemy nocy, w której narodzi się Pan Jezus, chciałem wszystkim kościerzakom życzyć wszelkiej pomyślności, dużo spokoju, radości na święta Bożego Narodzenia, a kończący się rok, który dla miasta był rokiem dobrym, niech służy podsumowaniom, także przy wigilijnym stole, a nadchodzący dwa tysiące czternasty rok niech niesie nadzieję, niech spełniają się nasze wszystkie plany. Życzę naszym mieszkańcom, ale też wszystkim naszym gościom wszelkiej pomyślności w dwa tysiące czternastym roku.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że Lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Szanowni Państwo, to jest zaszczyt tutaj stać i złożyć Państwu życzenia. Ja, ja będę mówił krócej, bo pan burmistrz też będzie składał życzenia, więc życzę Państwu zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym i szczęścia w nowym roku. Wszystkiego dobrego.
Chciałbym na te święta życzyć wszystkim tutaj zebranym, ale też wszystkim kościerzakom, gościom, tym, którzy nam dobrze życzą, ale też tym, którzy gdzieś są daleko od rodzinnego domu, aby to betlejemskie światełko wiodło ich do stron rodzinnych, do rodzinnego wigilijnego stołu, gdzie przy opłatku, przy wigilijnej wieczerzy, tak mamy w tradycji, chcemy sobie przebaczyć wszystko, co w minionym roku trafiło się nie tak, co chcielibyśmy być może w tym jednym dniu przekreślić, zmienić na lepsze. Niech takich zdarzeń w kolejnym roku będzie jak najmniej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.